Dzień dobry Państwu. Zapraszamy serdecznie do naszego liceum na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku pomagamy troszkę wcześniej, już w najbliższą niedzielę. Co dla Państwa przygotowaliśmy w naszej szkole? O, przede wszystkim jest jeszcze atmosfera świąteczna. Choinka stoi, nie obsypała się i dobrze. Będzie co robić. Na początek zapraszamy na bieg na orientację, który będzie już o godzinie 10:00. Zapraszamy wszystkich na loterię. Uczniowie przygotowali moc różnych atrakcji, fantów, cennych, zabawnych i śmiesznych. Będzie licytacja, a na licytacji jak zawsze dużo atrakcji. Będzie magnetofon z lat 80., a może nawet 70., będzie leżak, będą gadżety WOŚP-u, będzie bardzo dużo przedmiotów przygotowanych przez naszych absolwentów i oczywiście uczniów, nauczycieli oraz, proszę Państwa, rodziców i przyjaciół szkoły, z którymi współpracujemy od wielu, wielu lat. Będzie można również wziąć udział w zawodach w podciąganiu na drążków. Będzie można wziąć udział w turnieju karcianym. Zapraszamy również do odwiedzenia sali, w której będą prezentowane eksponaty Milanowskiego Muzeum Gier i Komputerów. Zapraszamy serdecznie w najbliższą niedzielę, 7 stycznia. Do zobaczenia.